Cześć wszystkim. Dawno mnie nie było na YouTube. Naprawdę dawno, to już trzy miesiące. Od tego jak nic nie wypuszczałem. No i tak. Dlaczego taka długa przerwa? Ponieważ to było spowodowane moim wypaleniem się. Wypaleniem się. Nie chciało mi się robić materiałów. Yy... W sumie głównie dlatego. Mało było mało wyświetleń. I zdecydowałem, że się w tym okresie, że zrobię sobie jakąś przerwę. Teraz wracam po tej przerwie. I mam nadzieję, że uda się wrócić. Dobra, to co widzicie w tle, to jest yy, split nowego T F T. No, ten znaczy on już ma trochę, to nie jest takie świeże. No to w no tam nikogo chyba to za bardzo nie interesuje, bo to jest taka N G dla casuali. Czy ja mam takie zdanie? Napiszcie może w komentarzach, jakie jeszcze jest zdanie na temat T F T. Rzadko nagrywam T F T, ponieważ to jest taka gra, wiesz, wtedy możesz się odstresować.
Oddaj się zimnu.
No i co chciałbym jeszcze powiedzieć, to że naprawdę przepraszam za tak długą przerwę. Chciałbym, żeby raczej to się więcej nie powinno powtórzyć. Wcześniej miałem też jakąś miesięczną przerwę i przed tym jak wypuściłem ten nie materiał o Urfie, który by the way się zaraz będzie zaczynał. Też będziemy mieli nowy sezon, więc w nowym sezonie na pewno będzie dużo materiałów, bo wyjdą nowe itemy, nowe wszystko, więc będzie się można tej gry nauczyć od nowa i na nowo. Zresztą ja nie jestem jakiś takim norm-, jestem raczej normalnym graczem. Biłem tam ostatnio S dwa.
I teraz będziemy próbowali dojść do golda. Jak mi się uda, to wam pokażę to. Się nie uda, to będziemy niestety siedzieć w silverze. Ale mam nadzieję, że mi się uda. Dobra, co tu jeszcze dalej powiedzieć? Oczywiście materiały będą wypuszczane tak samo jak wcześniej, czyli jakieś dwa trzy materiały tygodniowo. Nie będziemy się zamęczać.
Oddaj się zimnu.
Tak jak to było. Nie będę się zamęczał, naprawdę. Mam też inne sprawy na głowie. No i to chyba na tyle. Utnę wam tutaj i wrócę wam tutaj koniec tego T F T, żebyście nie musieli na to patrzeć przez kilkanaście minut. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć, na razie, pa.